Witam Państwa, jesteśmy w szkolnym ekonomiku w Olkuszu. Dzisiaj jest dzień otwarty, przedstawiam ekranizację Tomasza Jacykowa. Niestety foczki Roxy nie ma, ale
Mi się podobało na sali z aerobikiem. Bardzo szkoła ciekawie organizuje WF-y. Tak samo w sali geograficznej też było ciekawie, chociaż dziewczyny nie dały się polizać, albo jest omazane czekoladą.
my mamy Francję, Czechy i Afrykę, w sali numer 14, no i jest godzina za 5, 11, no i czekamy na następnych gości, bo musimy im pokazać i promować swoją szkołę jak najlepiej. No.
Jesteśmy szkołą ekonomiczną, która pozwala nam na prowadzenie szerokiej działalności marketingowej. Myślę, że jest to również jakaś lekcja dydaktyczna dla naszej młodzieży. Mamy szeroką ofertę edukacyjną. Sądzę, że mocną stroną naszą jest to, że zarówno kształcimy w liceum ogólnokształcącym, jak i w szkole zawodowej oraz w technikum.
Dziury po kwasie go zdradziły.
Ty, Andrzej to do nas w tym roku już nie wróci.
Jak to?
No normalnie, miał WF z trzecią C i zrobił mi zajęcia z pchnięcia kulą, rzut oszczepem, rzut młotem, rzut piłką lekarską i to wszystko przyjął na siebie.
Biedaczysko.
No, potem go na koniec zamknęli w skrzyni i napisali: sport to papieros, a ruch to kiosk.
Świnie.
Mhm.
A on tak kocha WF.
Najlepszą weryfikacją naszego kształcenia są wyniki, które osiągamy, rankingi, w których nie jesteśmy może na co dzień, ale w kolejnych latach budujemy swoją opinię w środowisku. Jako dyrektor tej szkoły zawsze starałam się dać młodzieży możliwość realizowania swoich pasji. Wspiera nas w tym aula szkolna, która jest sceną dla młodzieży. Młodzież potrafi to wykorzystać i my jako nauczyciele tej szkoły uważamy, że należy ich w tych uzdolnieniach wspierać i pozwalać im jak najszerzej się rozwijać. A w bieżącym roku powstała grupa Aktywni, która również ma na celu rozwijanie zainteresowań młodzieży. Jest to grupa, która w dużej mierze, którą tworzą w dużej mierze uczniowie klas turystycznych, a więc na pewno pozwala im rozwijać kierunkowe uzdolnienia.
No i poznawać lepiej środowisko.
Podstawowe motto działalności tej grupy to odkrywamy pasję do zabytków. Wszystko, co robimy, robimy po to, aby propagować wiedzę z zakresu historii, kultury i głównie historii regionu. Mieszkamy w Olkuszu, ale tak naprawdę niewiele wiemy o nim. Generalnie można zauważyć taki odpływ młodzieży i młodego pokolenia z Olkusza w poszukiwaniu pracy gdzie indziej, a chcemy pokazać, że tutaj Olkusz kryje olbrzymi potencjał, że niegdyś srebrne miasto, dziś może troszkę mniejsza jest rola Olkusza niż była kiedyś, ale chcemy pokazać, że ta nasza mała ojczyzna kryje w sobie ogromny potencjał i myślę, że uczniowie to zobaczyli, docenili i dzięki tej grupie aktywni mieli szansę zobaczyć to.
Bartosz Czerwiński. Odwiedziliśmy zespół szkół numer 3 z koleżanką.
Żaneta Nocoń.
Patrykiem Nowertą.
Bardzo nam się tutaj podobało. Bardzo fajni nauczyciele są. Dobrze przedstawiali szkołę, reprezentowali ją bardzo dobrze. Bardzo podobały się na auli, jak uczniowie opisywali profile w tej szkole, jakie są.
Bardzo podobało nam się właśnie w sali 83 właśnie te różne wycieczki archeologiczne, wystawy i w ogóle. Ciekawie też było w sali, gdzie opisywali właśnie państwa i w ogóle takie pokazy.
A rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, to rzecz, którą jeżeli byście zdecydowali na naszą szkołę, to rzecz, którą prawdopodobnie będziecie robić, bo mamy tu taki kierunek, który się otwiera, nazywa się technik cyfrowych procesów graficznych, w których można się pobawić filmami 3D, można sobie taki film stworzyć. Tutaj właśnie mamy taki film zrobiony przez jednego z uczniów i między innymi przeze mnie na temat Układu Słonecznego. Filmik, który ogląda się dość tanio, bo takie okulary jak sobie kupicie, to kosztują mniej więcej 50 zł, a pozwalają nam obejrzeć filmy w 3D.
A że środowisko nasze, nasza mała ojczyzna jest dla nas bardzo istotna, o tym świadczą również inne działania, jak choćby konkurs Mnie ta ziemia od innych droższa, który przez 10 lat w naszej szkole był organizowany dla młodzieży powiatu olkuskiego. Oferta edukacyjna w bieżącym roku została znacznie poszerzona. W liceum ogólnokształcącym otwieramy klasę pożarniczą. Odbywa się to w dużej mierze w współpracy z Ochotniczą Strażą Pożarną, jak również klasę teatralno-filmową. Jeżeli do tej klasy młodzież będzie chciała przyjść, to będzie mieć możliwość rozwijania swoich zainteresowań na tak zwanych zajęciach uzupełniających, zajęciach artystycznych, które będzie prowadził pracownik Wyższej Szkoły Teatralnej we Wrocławiu, a nasz absolwent.
Również w technikum rozwijamy nowe, otwieramy nowe kierunki. Jest to technik informatyk, technik organizacji reklamy i technik cyfrowych procesów graficznych.
A, jak żabka!
Chcemy wyjść naprzeciw zawsze temu, co się dzieje w kraju i co się dzieje w polskiej oświacie, a przede wszystkim chcemy wyjść naprzeciw potencjalnemu klientowi naszej szkoły, czyli uczniowi, i dać mu jak najszersze spektrum możliwości kształcenia. Mamy również zasadniczą szkołę zawodową. Jeżeli tylko będą do niej kandydaci, to również mamy możliwość kształcenia w zawodzie sprzedawca i to jest klasa patronacka P zespołem w Olkuszu. To, co wyróżnia nas wśród innych szkół, to właśnie to, że jeżeli uczeń uczęszcza już do szkoły i okazuje się, że na przykład chce zmienić typ, profil kształcenia, nie musi poszukiwać innego miejsca, tylko może to zrobić w ramach naszej szkoły, czyli na przykład zmienić technikum i kształcenie zawodowe na liceum ogólnokształcące, no oczywiście pod warunkiem, że są również inne możliwości spełnione, ale tak się zdarza i to jest in plus dla Was po prostu. Dziękuję.